Cześć i czołem, z tej strony mister CrayzooolPL, a w tym filmie pokażę wam grę zwaną Q.U.B.E. Jest to gra logiczna, z widokiem z pierwszej osoby, w której gracz musi rozwiązać łamigłówki przestrzenne niczym laboratoryjna świnka. By móc przejść do następnego pomieszczenia z bardziej zaawansowaną zagadką, tego jeszcze nie było. Oczywiście było i to nie raz, bo pamiętany portal zainspirował wielu twórców, którzy na wyprzódki starali się go imitować na różne sposoby. Q.U.B.E jest właśnie taką imitacją, tak wierną, że mimo zastosowania zupełnie innej mechaniki łamigłówek, cały czas czeka się na ten moment, gdy wreszcie zabrzmi bezcielesny głos jakiejś złośliwej, sztucznej inteligencji. Więc gra Q.U.B.E jest to gra płatna. Ja mam ją pełną wersję, więc odcinki po pie-, takie pięciominutowe niestety, ale będą wychodziły. No i zrobię serię, aż przejdę całą tą grę. Więc pewnie znajdzie się he-, trochę hejterów, którzy nie będą chcieli wyczekać do następnych odcinków i powiedzą, że, że ja po prostu kłamię, że mam pewnie demówkę. Ale jeśli chcecie się przekonać, że mam naprawdę pełną wersję i zobaczyć te wszystkie odcinki, które mam zamiar nagrać i zobaczyć przejście całej tej gry, może wy też macie Cube'a i nie wiecie, jak przejść pewnego levelu, to ja postaram się wam to pokazać, więc jeśli mi na przykład nie wierzycie, że mam pełną wersję lub że nie dam rady przejść na przykład tej gry całej, no to zasubskrybujcie kanał i się przekonacie. Nawet nie subskrybujcie, tylko no, poszukajcie następnego odcinka, a powinien się wkrótce ukazać, bo gra naprawdę bardzo mnie zainspirowała do twórczości nowych filmików na jej temat. No i tutaj widzimy, każdy klocek ma jaki, jakąś, jakieś swoje właściwości. Żółte są to takie schody, coś na zasadzie schodów, które wysuwamy za pomocą kliknięcia prawym lub e, prawym, lewym przyciskiem myszy, przepraszam. No i oczywiście ci, co lubią zręcznościowe gierki, no to także to jest gra dla nich, bo też trzeba się nieco namęczyć yy, w niektórych poziomach, nawet zręcznościowo, nie tylko logicznie. No tak jak na przykład tutaj, to to trochę wystarczyło logiki, no nie za dużo zręczności, nie za dużo zręczności, bo każdy, kto grał na przykład w Mario, to będzie wiedział, jak, te, jak grać w tę grę. Tak jak już było wspomniane wcześniej, gra jest taką twórczością Portala, też takim wprowadza w taki sam klimat. No tylko, że tak jak już było także wspomniane, że ma trochę inną mechanikę, a mianowicie nie tworzy portali, tylko wysuwa klocki, które także dzięki którym przemieszczamy się w różne inne miejsca, w różne ciekawe miejsca, w które właśnie chcemy się dostać.
Q.U.B E ma także taki ciekawy, mm, ciekawe dźwięki, które pozwalają nam wczuć się naprawdę w tę grę. Tak jak tutaj zobaczycie teraz, e, efekt, który mi się bardzo spodobał. Myślałem, że, mm, że przegram, bo myślałem, że te ściany cały czas się będą skurczać, a tu patrzcie, jaki psikus i ściany zatrzymały się. Gra jest także taka uspokajająca, powiedzmy nawet, bo mm, cóż by tu powiedzieć, po co mm, ci, co lu-, ci, co lubią gry, strzelanki i zabijanki, tylko krew, mordowanie takie bezsensowne na przykład, um, typu Counter-Strike, no to nie mówię, że Counter-Strike jest zły, oczywiście jest fajny, ale czasem warto się oderwać od typowych strzelanek i zajść do takiej gry bardziej uspokajającej i logicznej, by mm, nie dość to się odprężyć, to jeszcze mm, może przypadnie nam taka gra do gustu. Więc dzięki za obejrzenie i cześć.